Słuchajcie, pytanie dla Was. Dlaczego się tak ustawiłem daleko od tego samochodu przede mną? Ano dlatego, żeby nie blokować wyjazdu z tej drogi bocznej tutaj, tej, którą widać na prawo. Na przykład ten samochód, który teraz podjechał, mógłby chcieć skręcić w lewo i jakbym się tam ustawił zaraz za tamtym, no to by tego nie był w stanie zrobić. Więc pamiętajcie, żeby tak się ustawiać, kiedy czekacie na swoje zielone światło lub na swój otwarty przejazd, aby nie blokować drogi innym. A dlaczego teraz nie wjeżdżam na przejazd? Bo nie jestem pewien, czy z niego zjadę. Dobra, teraz już widzę, że zjadę, to wjeżdżam. Ale dopóki nie jestem pewien, że zjadę z przejazdu kolejowego, nie powinienem na niego wjeżdżać. Pamiętajcie o tym nawet wtedy, kiedy jakiś ignorant z tyłu za wami trąbi.